O Jezu, misklik, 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 misklik. Dobra, super, ślicznie siadło. 2, 1, go. O, ślicznie, ślicznie, ślicznie. 2,3 miliona, świetnie, świetnie. Dobra, no, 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 spłyną, spłyną, spłyną. Spłynęli, super, no. No i nie ma przeciwnika, zbijasz drzewo. <laughs> Co? Dobra, 3, 2, 1, szata, buty, pota.
No,
Dobra. No jest, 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 okej, tylko nie wiem, czy zone-shotujemy.
Jest.
Zobaczymy.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, nie, jeszcze nie.
3, 2, 1, dawaj.
Teraz.
Dobra, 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 dobra. Super, zone-shotowaliśmy, pięknie, ej, jak ślicznie, ej, to było clean, to było takie czyściutkie. 3, 2, 1, szata, buty, potka. Właśnie przestraszyliśmy zbieracza, ale jest kolejny, dobra.
Nie, nie, nie.
I 3, 2, 1, dawaj. Dobra. No i super, no i super. I to by się stało z nim, gdyby on tutaj podjechał, nie? To by się z nim stało generalnie. To 3, 2, 1, szata, buty, pota. No i potem wracamy do miasta, nie? No jest coś.
Jest. I ładny.
Dobra.
Dobra. Nie, jeszcze nie.
3, 2, 1. Musimy wbijać. Oj, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Oj, oj, oj.
Idź do S, idź do S, idź do
Mhm. On nie ma butów, nie?
Tak. Jest tam Powalam go, powalam.
Jest, jest, gdzieś, gdzieś jest, u góry, u góry. A nie lutuj, proszę. A nie, nie lutuj, nie lutuj, blisko.
Powalam. Ale kurwa, muszę go podciąć, a mam.
Dobra. No biję moby, biję moby, biję moby, nie, nie zesrajcie.
<laughs> Zaraz ci coś zrobię. Ja go podcinam.
<laughs> No ale nie pokaż ciało chociaż.
Ale Racie!
O kurwa, o kurwa, zobacz ciało. <laughs> No nie mam skilli, no co się...
Racie jebany.
Zobacz ciało, popatrz, nie lutuj, nie lutuj.
Ile?
Widzisz, ile tutaj jest? No i 3, 2, 1, szata, buty, potka.
<unintelligible>
Chodź po prostu, chodź, chodź, chodź.
Dobra.
No stary, czekaliście na mnie, nie? Dobra, jest, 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 jest. Palimy się teraz. O Jezu, misklik, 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 misklik. Dobra, super, ślicznie siadło, ale misklika zrobiłem. Zrobiłem misklika. Nie, za późno kliknąłem, w sensie...
Mhm. A myślisz, że coś tu będzie? Na timerze?
No nie wiem, zobaczymy.
Ty. Tak z
On nie jest na awku? Ty. Tylko nie sprężaj go, bo jak ma cleansa? No, dawaj. No, powiem ci, dawno nie widziałem tak darmowych 700 koła, nie?
Marota, Marota.
No luto, okej. Ładno, no 8-1 sakwa, 2 miliony.
Badon.
No trudno, bijemy, bijemy, do końca. Bo ten Badon i tak jakoś nie jest zbyt groźny, nie? Pyk, pyk. Tego się nie da sperdżować niestety. Już, no more. Dobra. Okej. Okej. Perdżuję mu pelka. Dobra. No i się sypnął. Ile dał?
Kurwa. O kurwa.
No 3 sekundy.
To 3, 2, 1, szata, buty, pota. Dobra.
Za daleko trochę.
I zbiera, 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 zbiera. Dobra, i 3, 2, 1, go. O, ślicznie, ślicznie, ślicznie. 2,3 miliona. Świetnie, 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 świetnie. 3, 2, 1, szata, buty, pota. Dobra. Jest, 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 jest. I w takim razie 3, 2, 1.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dawaj. Dobra, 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 dobra. No, trochę depsa brakło, trochę depsa brakło, ale i tak go zabijemy. O, ale on jest ładny! Ale on jest pretty! Dawaj, dawaj, dawaj. Pokaż, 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 pokaż. No ty szczurze luterski!
5 pół.
Ty szczurze luterski!
Chodź. Atakarów na mapie, mentalu.
A to dawajcie. 3, 2, 1, szata, buty, pota.
Ja mam tą potkę.
O, to już nie zdążymy, no nie zdążymy, nie?
No i chuj. No.
Dobra, jesteś.
Tak jest.
Dobra, i dawaj 3, 2, 1, dawaj. Dobra, no, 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 spłyną, spłyną, spłyną. Spłynęli, super, no. No 1 na 0 HP. No 0 HP, ziomek, dawaj go. Oj. <laughs> No trochę mu się o kamień zablokowało, nie?
No, trochę się spóźniłem.
Trochę mu się o kamień zablokowało. Ale tam git. Zabite to zabite. 250 koła, not bad, not bad. Dobra, no tylko on się sklinzował, nie?
Kurwa.
W sensie po tym update'cie niestety tak to działa. O, one shot, one shot, one shot, one shot, one shot, one shot, one shot.
Właśnie.
Dobra, zmisował, zmisował. Pierwszy spell zmisował.
GG.
Jest okej, jest okej, jest okej, wycofali się.
A, dobra.
Możemy spulować do tego, do chesta, do chesta bardziej.
Oj.
Mhm, tak, spulujmy w chesta. Holdujcie mobilitki, jakby oni coś odpieprzali głupiego, nie?
No ja nie mam mobility. <laughs>
No E jedynie, nie? W sumie. 2 miliony. Uwaga, uwaga, podchodzą, podchodzą.
Uważaj, uważaj.
Spróbuję zbejtować na mnie, spróbuję zbejtować na mnie. Masz sprężenie, masz sprężenie?
Mam sprężenie, sprężam do eski, sprężam do eski.
Dawaj, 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 dawaj. No ja nie mam jak, nie mam jak, nie mam jak. Bo mi silensował.
Nie, git, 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 git.
Okej, okej. Tego fire'a jeszcze podpinam. Dawaj, dawaj, dawaj.
Sprężowałem, sprężowałem.
Okej. Super, super.
Oj.
Tanka może jeszcze dowalimy? To tango lutuje, tango lutuje. Dawaj, dawaj, dawaj. Masz jakiegoś stuna w niego?
Nie, slowa mam tylko.
Dobra. Jeszcze bepeki dostały po mordzie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, super, leży śmieć. Znaczy przeciwnik. 1,5 miliona. Świetnie, świetnie.
Dobrze powiedział.
I jazda dalej. Ty, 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 on się nie poczuwa za bardzo tymi bepekami?
Czekaj, czekaj, czekaj. 3, 2, 1, teraz, teraz, teraz.
Dobra. Nice, gościu, pięknie.
Zbierz, zbierz, dobra, chuj, zbiorę.
Zajebiście. Uwaga, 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 bo podchodzi i zbierak, zbierak, zbierak. A, to zbierak w sumie, to uwaga.
Jaki?
A, ja zdismontuję. Nie, nie, muszę zmontować. O, pota podpięta, super. Podepniesz mu coś jeszcze? Dobra, zajebiście. Tylko on ci odskoczy mocno, nie? I spali buty.
No to już za nim followuj.
Zniknął, zniknął, poczekaj, zniknął. On trochę zintował, mam wrażenie, tym zniknięciem. Okej.
Okej, ujawniony. Palisz te buty,
Co on dopiero?
Oj.
stary, czy nie palisz? Nie wiem, mam wrażenie, że ziomek się zestresował i teraz troluje strasznie, nie?
Crazy.
Bywa.
Oj.
Się chyba po...
Oj.
Oj. No, się wywalił. 1 600 000, zajebiście, zajebiście. Ej, ale <laughs> nawet powiem ci szkoda, nie? W sensie ziomek giga zestresowany był. Może mieć, ale nie musi, nie? Ale ucieka, ucieka, bo ja patrzyłem na jego asysty, teoretycznie nie miał asyst, nie? Wiesz, o co chodzi.
No waleczny.
Dobra. Uuu, ładną seryjkę wyrwał, ładną seryjkę wyrwał. Stary, ten Astral, znaczy Astral, Boże, ten Arctic strzela jak ten, jak kałach, nie? Dosłownie jak kałach strzela. Ty, ale szczerze, nie myślałem, że to będzie takie łatwe. W sensie, serio, myślałem, że on kumpli będzie miał. <laughs> Ale trudno się mówi. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Dobra, to dawaj na. Bepeki na mnie zdismontowały. Kurwa, zniknął.
DNW masz 300 tel.
Nie, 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 nie.
Przy oddychaniu zalecam wyciągnąć jedną rzecz z gardła, żeby się...
Nie, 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 nie. Potkę dostałem. Spadnę chyba.
Chodź, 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 chodź.
Spadnę, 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 ale lecę.
Nie masz nic do N. Nie masz nic do N.
Uuu. Fiu, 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 fiu. Fiu, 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 fiu. Fiu, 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 fiu. Fiu, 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 fiu. Dobra, Jezu.
I teraz...
Tak.
No co tak późno, człowieku?
<laughs> Bez kitu. Nie, co to jest? Co to jest? Bo teraz to zauważyłem. No Turkowicz.
Ziomek wyjechał.
Złapiesz go? No, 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 no.
No, tylko potki nie mam, nie?
Maksiu?
Dostał bliwy?
No jak on tym nie dostał? Ej!
No. No, no. <laughs> Dobra, zajebiście, zajebiście. Ty
Ale jak on tym nie dostał?
Tak, tak szczerze, był lepszy po prostu.
trafiłeś w ogóle w susła, nie? No.
Jakby nadal jest
Ale on
<laughs> No,
lepszy.
dostał tym.
no, no, no.
U mnie na ekranie on tym dostał.
<laughs> O, nie, nie, kręci się, kręci się.
700.
On nie wie, co chce, on nie wie, co chce. No, on chce chyba umrzeć.
Mów, mów, spokojnie.
No, w sensie on już Dima dostał, nie? Ma buty na powiększenie. Bije mnie, pomocy. Pomocy.
Zostaw mojego pukisia.
<laughs> Ja bym się śmiał, jakbyś nie trafił, nie?
Bym się tylko śmiał, jakby nie trafił. No weź, stary, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, ile dropnia? Ty, milion, ty!
Bańki?
Miał trochę. Okej, jest szansa, że przejedzie SW.
Zawraca, zawraca. Tak, zawrócił, zawrócił, zawrócił.
Okej. Snajpy, gdzie się bańka kończy.
Stoi na... Jedzie do SW.
Okej, dismontuję.
Cały czas jedzie do SW. Cały czas do SW.
Znikam.
Do SW, do SW, do SW, do SW, bez bańki.
Dobra. Dobra, E nie spaliłem. Perdżowany. Dobra. No i stary, chciałem krwi, mam krew, nie? Zajebiście, zajebiście. Ile dał? No i ślicznie, stary, nie straszował się. Miał jakieś traity ładne nabite? No, dobra, przygotuj się, przygotuj się. 3, 2, 1, szata, buty, pota. <laughs> Wchodzisz na drzewo, rozumiesz? Nie ma przeciwnika, zbijasz drzewo. <laughs> Co? To był najbardziej dziwny event dzisiaj.
Weź ode mnie Maxa, no.
Nie no, panowie, nie zabijajcie się, przemoc do niczego nie...
No uważaj, uważaj.
Przemoc nie prowadzi do niczego.
Straszujesz 6 baniek, straszujesz 6 baniek, jak mi nie pomoże.
Nie, nie, Max, nie bij go. Nie bij go.
Jak mi nie pomoże.
Ała, <laughs> kurwa, mnie gryzie.
Dawaj go. Chodź tu.
Nie, nie. Mamy skomplikowaną relację z Milki, dobra?
Dawaj, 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 proszę, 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 proszę.
Myślisz? No dobra.
No stary, to jest cosplayer.
No, jest cosplayer, to prawda.
On jest żółty.
A, bo ty masz tego builda, okej. No powiem ci, ten ocz, nie, on ma trochę walnięcia.
A ty mi pingujesz jakąś surkę 8-2. Jesteś poważny?
No, serio jest na awku. O, to.
Nie, nie jest.
No, ale zaraz będzie.
A, bo... No, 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 no.
Dobra, jest, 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 spadł. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. No, musisz go zestunować jakoś, nie?
Myślisz...
Zaraz mam cedeki, zaraz mam cedeki. O, przepalił to.
Wow.
Dobra, gigapoty spił. Nie masz jak wypchnąć ani nic. Będziesz musiał mu buty sperdżować. Sperdżuj, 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 sperdżuj. Nie nabijaj mu movementu, tylko perdżuj. Przestunuj, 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 przestunuj. Nie no, przejdzie, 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 przeszedł. Nie.
Mhm. Nie mam chyba.